Pani poseł, po tyradzie, która w ramach wolnego oświadczenia, która była takim no, pomieszaniem bezpardonowego ataku na ministra Kamińskiego i reklamy swoich obiektów, świadek odmówił, właściwie odmawia cały czas składania zeznań. Pani poseł jest zaskoczona tym?
Znaczy, ja może nie jestem zaskoczona, ponieważ przez ostatnich 15 lat, może nie ostatnich, ale zanim przyszłam do parlamentu, spotykałam się bardzo często z podobnymi sytuacjami, może w sytuacji już prawa karnego wykonawczego, ale bardzo często jest tak, że takie sytuacje się zdarzają i dlatego są potrzebne inne środki dowodowe niż na przykład wartość z przesłuchania świadka i dlatego tak często obśmiane podsłuchy są czasami później bardzo ważnym dowodem w sprawie. Sami Państwo widzicie, opinia publiczna dzisiaj widzi. Inaczej byśmy niczego, prawda, nie udowodnili, aczkolwiek pan Sobiesiak staje w charakterze świadka, więc niczego mu tutaj nie udowadniamy i nie chcemy udowadniać. Natomiast mamy podstawy do tego, żeby pytać, bo gdybyśmy nie mieli podstaw do tego, żeby pytać, to byśmy w ogóle tutaj pana Sobiesiaka nie wzywali przed komisję, bo i po co. Natomiast skoro mamy inny materiał, na podstawie którego musimy odpytać, świadek odmawia, jednak posługując się najczęściej takim oto argumentem, że może tego narazić na odpowiedzialność karną, no to to już jest zastanawiające, będzie podlegało ocenie komisji.
Świadek powiedział przed chwilą, że na posiedzeniu zamkniętym byłby bardziej skłonny do odpowiedzi na pytanie. Jednocześnie wprawdzie stenogramy będą dostępne, no ale moglibyście się troszkę czuć swobodniej z zadawaniem pytań na takie tematy, co do których jesteście objęci przynajmniej formalnie tajemnicą. Czy nie warto by rozważyć utajnienia?
To nie ma żadnej, oczywiście, że rozważymy taką możliwość, tylko to nie ma żadnego w tej chwili znaczenia, ponieważ świadek w większości powołuje się na to, że jego odpowiedź może narazić jego bądź osobę najbliższą na odpowiedzialność karną, więc co za różnica, w jakim on trybie zezna, prawda, czy tajnym, czy jawnym, bo i tak to podstawa jest ta sama do odmowy, jeśli przyjmuje tą podstawę, podtrzyma do odmowy. I w tej sytuacji, no to jest taki trochę kazus prawny, on może Państwu się wydawać trudny, ale no to tak jest.
Drugi powołany świadek z tego samego rozdania, pan Kosek, czy można się spodziewać, że podobnie będzie się zachowywał?
Trudno mi wyrokować, czy też mówić o tym, jak będzie. Poczekamy, zobaczymy. Najpierw musi oczywiście komisja podjąć decyzję, w jaki sposób będzie, czy w miejscu zamieszkania, czy za pomocą wideokonferencji. O tym już wstępna dyskusja się odbyła. Ale mam nadzieję, że tak nie będzie. Mam nadzieję, że całkiem rzetelnie, w końcu powtarzam, jest to świadek, a nie osoba czy podejrzana, czy oskarżony. I będzie chciał nam odpowiedzieć na w naszej ocenie dość proste pytania.
Dziękuję bardzo.